Sponsorem odcinka jest SFD, największy sklep z odżywkami, suplementami oraz żywności dietetycznej w Polsce.
Witam was, widzowie, świeżutko po walce Czarka, witam cię, Czarku.
Siemasz, witam.
Nie wiem, jak to powiedzieć, no easy money chyba, co?
No kurczę, na papierze to się nie wydawało, że pójdzie tak gdzieś łatwo, bo na różkach, kurde, no to kawał skurczybyka i on zawsze długo w tych walkach wytrzymywał, no ale po walce tak można powiedzieć, nie?
Jak widziałem wasze spotkanie, bo wczoraj pierwszy raz, chyba nie wiem, od 5 lat oglądałem ważenie w domu, bo mnie nie było. I jak wy się spotkaliście, to poczułem, jakby taki stary sensei spotkał, wiesz, swojego ucznia, bo wy razem trenowaliście jeszcze u trenera Mirka, no nie?
U Mirasa razem trenowaliśmy to kurde z dobre 2-3 lata na pewno i gdzieś tam też nas więź jakaś się łączyła, bo nam tu dobrze się trzymaliśmy i mój brat Michał był trenerem jakiś czas Marcina, prowadził mu boks, pomagał mu w tej sferze, nawet z nim na walki jeździliśmy, a to kurde tak wyszło, że razem zawalczyliśmy, nie?
No właśnie i miałeś coś takiego, że z kolegą ciężej będzie wejść do tego pojedynku, czy raczej to się zostawia z boku?
Kurde, to się chyba zostawia, jak już do walki wszedłem. Ja widziałem, jak już Marcin to jest taki wariat, widziałem, jak on na mnie patrzy, mówię, no to wiesz, no to ja też nie będę tutaj już miał jakichś sentymentów, tylko no trzeba będzie mocno mu przyjebać, żeby siadł i tyle, nie? Potem sobie normalnie pogadaliśmy, wiadomo, nie? To tylko sport. Fajnie, że w ogóle wziął tą walkę, bo ja już, kurde, odpuściłem sobie, nawet już wagi nie robiłem, tylko sobie zjadłem normalnie, mówię, pewnie tej walki już nie będzie, bo nikt nie weźmie, a tu akurat dostaję telefon, że Marcin podjął, nie?
Ja widziałem wpis Kuby Borowicza. Na początku szukali ci przeciwnika w MMA, miał być jakiś tam zagraniczny, mocny zawodnik. Potem pojawiła się opcja Mateusza Strzelczyka, tylko tam nie chcieli go chyba wypożyczyć. No i co wtedy? Już chyba tak człowiek sobie myśli, kurde, kolejny raz lipa, co?
O, to był czwartek już, godzina 15 od rana czekałem, ja od 2 dni czekałem na informację, czy ten Strzelczyk, wszystko już dopięte było, z nim się dogadali i czekaliśmy na informację, czy Oktagon go puści, ja już o 15, do 15 czekałem, mówię, już dam sobie spokój, ostatnio tak samo było, jak miałem walczyć na Fenie, że czekałem jak głupi, mówię, dobra, już mi się nie chce tej wagi trzymać, mówię sobie coś zjem, a zaraz pyk, telefon dostaję, że Marcin. No wiadomo, że to w boksie, ale no fajnie nawet i w boksie zawalczyć, się rozruszać. Przyjechałem sobie tak, to pewnie bym w domu zamulał, trenował, a tak sobie przyjechałem, fajne pieniążki za tą walkę zgarnęliśmy, daliśmy sobie po twarzy, no i co? <laughs> Pierwsza walka frikowa w tym roku, no.
<laughs> No, frikowa, słuchaj, no nie wiem, czy tak to można nazwać, no. Bez konferencji, bez programu się nie liczy.
Ale, no tak, ale friki otworzyłem w tym roku tak naprawdę, bo to w 2025 pierwsza gala frikowa.
Coś to jest, coś, no teoretycznie tak, dobrze, teoretyk, teoretyk.
No. No.
Słuchaj, jak to jest teraz z tą twoją karierą? Bo tam na Twitterze już wiesz, wszyscy mówią, o, taki talent, a tu się nie bije, tu to, tu tamto.
Jak się nie bije? No.
Trzeba przyznać trochę, że na pewno ludzie oczekują, że wiesz, że będziesz bił się coraz to wyżej w tym MMA, że ta poprzeczka będzie podniesiona. Ja wiem, że gala miała być w Lublinie, została przeniesiona do Częstochowy, pewnie też dlatego nie walczysz tam.
Ale nie chciałeś nawet zawalczyć w tej Częstochowie, ale w MMA na Fenie?
No to by nie przeszło, tam ja nie byłem brany pod uwagę, ja też tam nie mam małego kontraktu i to w Częstochowie by się nie spięło, bo no tam na pewno kibiców moich by sporo nie pojechało, następna gala jest bardzo blisko mnie, to na pewno tam licznie przyjdą moi kibice. I co ci mogę powiedzieć, planujemy tu z moim menadżerem za miesiąc mocną walkę za granicą, także mam nadzieję, że to dopniemy i wtedy na pewno będą kibice zadowoleni, bo no gość jest mocny, nie?
Poza Fenem.
Poza za granicą, tak.
O, to ciekawe jest. To możesz zdradzić jaka organizacja? Możesz, no jak nie możesz.
Nie, nie mogę, bo jeszcze kontraktu nie podpisaliśmy.
A, okej.
Na razie są bardzo zainteresowani, żebym tam wystąpił, ale <clears throat> na razie to trzymaliśmy, bo nie wiedziałem, jak będzie po dzisiejszej walce, nie? Ale nic mi nie jest, ciosu nie dostałem nawet żadnego. Także kurde, no czysto, czysto jest.
No tak, czyściutka twarz.
Ostatniej walce też nie dostałem. To kurde, fajnie teraz mi te walki idą, nie? Jak tą kategorię zmieniłem, to czuję, że jest w tej łapie. Kiedyś to się męczyłem z tymi chłopakami po 5 rund, kurde, a teraz czuję, że nie robię tych dużo kilogramów i że jest dynamit w tej łapie, nie?
Czyli nie zawsze warto być największym w kategorii. Chodzi mi, że tak gabarytowo, tylko czasami jest ważniejsza jednak trochę też ta świeżość, szybkość, no nie?
No tak, i powiem ci, kurde, że jak no, tą kategorię zmieniłem, to ten czy Strus, czy Naruszem, no to byli tacy zawodnicy, że ich jak przegrywali, no to decyzjami raczej, nie? Ich ciężko było skończyć, a ja ich, kurde, w pierwszej rundzie, nie? No to myślę, że naprawdę, na pewno jest, dzisiaj widziałem po Marcinie, że tam ze 3 ciosy weszły, to on już, kurde, cały we krwi był, nie? No także myślę, że jest walnięcie teraz, nie?
No to znaczy, no jest na pewno. Słuchaj, a nie chciałeś sobie wymyślić jakiejś ksywy, tak jak Marcin sobie wziął jakiegoś cyborga, <laughs> to ty?
Cyborg, ale jemu pasuje akurat cyborg.
Trochę tak, no.
No kurde, właśnie tak dzisiaj z chłopakami siedzieliśmy, kminiliśmy, wszyscy mają ksywy, tylko nie ja, no ale to kurde, ja sobie sam nie mogę wymyślić, to się musi tam <laughs> chyba wymyśleć jakoś, nie, żeby to pasowało.
Nie no, możesz sobie sam rzucić i tam ci, wiesz, przeakceptują i tyle, nie?
No, coś trzeba będzie pomyśleć nad tym.
Czarek, ale co z tym Fenem? Bo ja widzę, że cały czas tam są jakieś problemy z tym znalezieniem przeciwnika dla ciebie.
Ja jestem cały czas gotowy, ja w tamtym roku też miałem szczerze, kurde, tego po uszy, po dziurki w nosach, bo kurde, co przygotowania to się wypadały, ale tutaj Prime na wysokości zadania stanął i gdzieś ratował te walki, tyle dobrego. No ale wiadomo, że to nie jest komfortowa sytuacja, jak gdzieś drugi czy trzeci raz wypada mi walka. No ale dobrze, że jestem Prime i oni to ratują tę sytuację, bo jakby mi wypadały cały czas w Fenie i bym nie walczył, no to była kurde tragedia, nie? Ja cały rok jestem w treningu, chcę się bić cały czas, a tu walki wypadają, tak się śmiali z tego Prime'u, a to <laughs> teraz jest kurde dobra sprawa, nie? Bo no zobacz, ja w 2 miesiące zrobiłem 2 walki, nie?
No ratuję, ratuję, tylko wiesz, tylko...
Wiadomo, że to w boksie, ale miało być w MMA początkowo, ale kurde, dobrze, że wiesz, przynajmniej tam wypada, to tu sobie mogę zawalczyć, nie?
Ja wiem właśnie, dobrze pod względem finansowym, ale taka walka w boksie, no sportowo nie za dużo ci na pewno daje, nie?
No, Powiem ci, może sportowo nie, bo to miało początkowo być w MMA i tam miałem mieć dobrego rywala, ale finansowo i no doświadczenie też jakieś mi daje, wiadomo, ale ja mam gdzieś już z tyłu głowy kolejne pojedynki, to wiesz, to nie jest tak, że ja tu w boksie zawalczę i pół roku nie będę walczył, tylko ja już mam kolejne podopinane starty, wiesz, i z tych pieniędzy tu zarobiłem, to się mogę, wiesz, rozwinąć mocno, pójść dalej. A ludzie tego nie rozumieją, ale to też ten aspekt finansowy jest bardzo ważny, no prawie najważniejszy, nie, w tym sporcie.
Słuchaj, no dobra, ale kolejna walka w boksie, kolejna walka poza Fenem, no to nie miałeś takich myśli. Ty masz dobre relacje z chłopakami z Fenu, ja wiem, ale żeby może powiedzieć sobie, że nie wiem, dajmy sobie spokój, dajcie mi iść gdzieś indziej.
Ja tak miałem na początku, jak nie wiedziałem o tym Prime, że tak się wszystko rozwinie, że ja już mówiłem nawet w wywiadach otwarcie, że nie podpiszę się z Fenem, bo jest za mało walk, wiadomo, gdzieś tam nie ma takich wypłat, jakich bym oczekiwał, ale dziś wpadli na pomysł, żeby mnie połączyć z tym Prime'em i powiem ci, że dla mnie to jest bo jak ja bym poszedł do innej organizacji, to by mnie uwiązali znowu na 2 lata, a tak naprawdę jestem wolny, mogę walczyć za granicą, mogę walczyć, kurde, no nie jestem związany kontraktem, kto się po mnie nie odezwie z zagranicy, czy jakieś te największe organizacje, to w każdą chwilę mogę odejść. I wiesz, i przy tym jestem wolny i mogę dobrze zarabiać, także i mogę często walczyć, to dla mnie, wiesz, bomba, nie?
Jakiś plan na ten rok jest taki jeden, nie wiem, contender, coś takiego?
No, ja już powiem ci szczerze, nic nie planuję, wcześniej miałem 10 zwycięstw z rzędu, w tym 7-7 i planowałem, że już w tym roku musi być UFC. Ja chcę, kurde, zdrowy, wygrywać walkę za walką i przede wszystkim bić się często, nie? Ja bym się chciał bić z 5 razy do roku, wiesz.
Ile masz lat w ogóle?
25, 25.
Człowiek.
Ja bym chciał napierdzielać te walki, kurde, co drugi miesiąc mógłbym się bić. Teraz walki nie robię, to ja jestem cały czas w gazie treningowym, wiesz. Jak ja nie mam walki, to się kurde, nudzę, wiesz, nie mam celu. I ja z tego tylko to robię, wiesz, nie pracuję nigdzie, ja bym się chciał cały czas trzaskać, nie?
Słuchałem twojego wywiadu wczoraj przed snem, bo tak zawsze robię, sobie puszczam wszystko przed snem, żeby być na bieżąco. Chyba z kim nagrywałeś? Dla Fansportu. I widziałem, że byłeś chętny na walkę z Denisem, tak? Mówiłeś, że w każdej formule.
Ja już wcześniej mówiłem, tak, no, że jestem chętny. On coś tam mówił, żeby mnie wyniósł z klatki, coś tam, że mi chlapacza. Także ja czekam na niego, kurde.
Denis tobie klapacza.
Tak, że mi od razu, jak mnie zobaczy, to od razu.
Odważnie, Denis, odważnie.
A, no, że mi i że ja potulę uszy i pójdę. Pójdę, nawet nic nie zareaguję. Mówię, no to dawaj, taki mocny jesteś, to. Z tam szachtą to już mamy zażegnane, bo myślałem, że on też jest taki, co to nie on, jest trochę, ale też normalny chłopaczyna poza kamerami jest. Także do niego nic nie mam, no a tego Denisa to bym chętnie najechał. Szkoda, że może nie dojść do tej walki, ale by się ludzie zdziwili, jakbym pierdolał.
Właśnie wiesz co, taka walka to miałaby sens, jak ta dzisiejsza twoja z Marcinem, że ona jest jakaś taka last minute ogłoszona, bo te wasze konferencje strzelam, że wiesz, po Denisie ludzie chcą trochę więcej na tych konferencjach. Strzelam, że z tobą by na pewno takich dymów nie było, ale taka last minute tak jak tutaj, ja bym to zobaczył, tylko jaka formuła, no bo w MMA No ciężko, ale stójkowo, co mi się wydaje.
Dla kogo ciężko?
No dla Denisa, no ile ty lat no już trenujesz MMA?
No nie, no w boksie też mógłbym go wziąć, nie ma problemu. Ja w boksie mógłbym, by się ludzie zdziwili, kurde, jakby szybko może spać.
Myślisz?
No myślę, że tak, no. Ja już trenuję sporty walki, kurde, kupę lat i też na macie czasami się biję z chłopakami takimi cięższymi i to, kurde, zawsze, wiesz, <laughs> dobrze wygląda.
A jest podobno dzisiaj chyba Denis.
No, nie wiem, nie widziałem go.
Nie przecięliście się?
Nie, nigdzie się nie przyjrzeliśmy. On chyba nie jeździ na te prime.
No bo... Nie wiem, czy nie jest w narożniku przypadkiem, wiesz?
Może jest w narożniku, może jest w narożniku, to może się przetniemy jeszcze gdzieś.
No zobaczymy, słuchajcie, jak się przetniecie, to spokojnie, słuchaj, nie róbmy tutaj dymów. <laughs> Czarku, no trzymam kciuki za ten najbliższy pojedynek, mówi, że będzie bomba, trzymam kciuki, że była bomba, no i co? Widzimy się pewnie na jakimś kolejnym prime.
Dobra, dzięki wielkie i pozdrawiam wszystkich kibiców tutaj.
Trzymaj się, Peku.
Trzymaj się.